Anima libera, ti senti candida, lassù nel cielo volerai. Anima libera, sempre mi illumina, nel buio dei pensieri miei. Anima libera.
No, witajcie w... Cześć, siemano, witajcie w kolejnym już drugim odcinku Zagrajmy w Dream League Soccer. Jest, no. I tak, y, podczas nagrywania... Y, y, pierwsza rzecz. Podczas nagrywania y, wyłączył mi się telefon. Y, nie wiem z jakiego powodu. Najprawdopodobniej rozładowanie, tutaj widzicie trzy procent jest. A po drugie, przepraszam, że nie będzie o siedemnastej odcinka, za to będzie o godzinie dziewiętnastej. Mam nadzieję, że to nie sprawiło kłopotu. Tak. Tak, i trzecia rzecz jest taka, że yy, jak nagrywałem, to gramy drugą rundę z Levante i którą wygrałem dwa jeden, yy, dwa zero, jeden zero, przepraszam. I to było na tyle z informacji, więc możemy zaczynać rozgrywkę. Mamy okazję na bramkę. Aj, uderzenie w sam środek. Druga sytuacja na gola. Nie zdążyłem włączyć kamerki, przepraszam, ale bramkarz obronił ten strzał Torresa. Już tutaj może nawet nie będę zatrzymywał, ponieważ tu jest kontra nieudana. A nie, jednak jest kontra, jeszcze jest kontra. Coś nie wyszło. Ale dobra, lecimy dalej. Podanie na daleką. Ej, to jest rzut wolny! No co? Co? To jest rzut wolny, strzał! I broni to! Będzie jeszcze rzut rożny. Dobra, mamy okazję z rzutu wolnego. Torres. Torres, do, no dobra wrzutka, Molout. Molout! jeden zero! Co? To był samobój! LOL! What the fuck? Jak? Co to było w ogóle? <laughs> LOL! Ja będę musiał na nagranie zobaczyć tę bramkę. <laughs> Ale, ale śmieszne to było.
Slaughter nie ma. Jest szansa na gola. Torres. To jest rzut wolny! To jest rzut wolny w dobrej pozycji! To może być pierwszy gol z rzutu wolnego. Jak będzie gol, to film będzie się nazywał pierwszy, pierwszy gol z rzutu wolnego. Czy to na pewno tak jest? To był rzut wolny, ewidentny rzut wolny. To jest żółta kartka nawet. Ale zobaczmy teraz, żeby nie było za bardzo w prawo. I żeby on nie zdołał tego obronić. Strzał! Gol! Jest bramka od rzutu wolnego na dwa zero! Ale gol! Co za bramka! Aż se przybliżymy. Ale gol! Au! Pamiętam raz na W F-ie taką bramkę strzeliłem, była bardzo podobna do tej. Ale gol! Ale bramka! Wow! To idzie do zapisu. Ho, ho, ho! Coś pięknego! Coś pięknego. Ale gol! Przepiękny. I mamy, mamy dwa zero. O, kolejny rzut wolny! Kolejna okazja! No, tutaj zobaczmy. Niezła pozycja nawet. Tylko trzeba troszeczkę mocniej uderzyć. Aj! Zobaczmy jeszcze raz na to uderzenie. Aj, to leciało w bramkę, to leciało w bramkę. Dobra, podajmy może i nim wrzućmy. Garcia ma dobre dośrodkowania, Spline. Ej, ten Spline zawsze wysoko dośrodkowywuje. To mnie dziwi. Ale dobra. O, ale gol. Coś pięknego. Coś pięknego. Przeciwnicy popełniają błąd. Teraz może ten błąd wykorzystać i wykorzystuje! Trafia na trzy do jednego! Tak jest! Gol na trzy do jednego. Fernando Torres. Strzelcem gola. Uff, zobaczymy, zobaczymy. Ohohoho! Jakie podanie! Czekajcie, ja może tu pokombinuję trochę. Garcia, dośrodkowanie i Molot! Za wysoko. Chciałam tutaj już troszeczkę pokombinować. No cóż, nie wyszło.
O kurde, się wywaliłem tutaj teraz tak śmiesznie. Ale dobra, to jest koniec meczu. A może jednak cztery będzie? cztery! Torres! Torres, chwila, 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 chwila. To jest kolejny... Eee, jak tu będzie gol! Ho, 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 ho. Tutaj musi być bramka. Poprzeczka, nie! Nie. Ej, ty, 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 idź, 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 ziomek. Wyszła, dobra. Jeszcze mamy kontrę, jeszcze mamy kontrę. Spróbujemy do tamty, do jednego z tamtych wrzucić. Może złapią. Dobra, koniec. Ale ważne, że mamy gola z rzutu wolnego. To jest najlepsze. Piękny gol z rzutu wolnego. Przyznajcie. Dobra, jesteśmy dalej pierwsi, piętnaście punktów. Nie jest źle. Kolejny mecz. Dobra, zaczynamy kolejne spotkanie. Zobaczymy, jak nam tutaj pójdzie. Przejęliśmy już piłkę, zobaczmy. Czy możemy wykonać jakąś kontrę? O, tutaj właśnie się pokazywał Artur. Ale niedokładne podanie. Teraz jest dokładne, bo offside. Mamy rzut wolny! Troszeczkę daleko od bramki, ale zobaczmy. Nawet, no nawet niezła pozycja, ale uderzyć nie uderzymy. Spróbujemy tutaj tak mocno. O, to doszło, to doszło, to doszło, strzał! Nie ma gola. A jednak offside, już myślałam, że będzie. Kolejna dobra sytuacja w tym spotkaniu. Ale na razie takiej nie było dobrej sytuacji. Może to jest rzut wolny. To powinien być rzut wolny. Lot z pierwszej piłki! Ładny strzał, zobaczmy to jeszcze raz. Ładnie uderzył. Dobra, dośrodkowanie, szybko, szybko, Torres. Torres, Lodgrite. Lodgrite! Nie ma gola. Mamy końcówkę pierwszej połowy, rywale przy piłce. Wykop! I to jest koniec pierwszej połowy. Dobra, ja tu muszę szybko kontynuować, żeby stać ten film na YouTube. Słuchajcie, to może być niezła szansa na gola. Cień po linii, środkowanie, Artur. Artur za wysoko. To też może być dobra sytuacja. Dobra, tutaj spróbuję już jakoś wrzucić. Artur.
Gola nie ma, ale jeszcze Torres. Jeszcze Molout. Molout! Rożny, rożny. Zobaczmy Torres. Dośrodkowanie. Splice. No i znowu za wysoko. Mamy rzut wolny, ale trochę za daleko od bramki. Ale uderzmy. Wow! No niezłe, niezłe to było, niezły strzał. Niezły strzał. Szkoda, że powtórki nie pokazali, ale dobra, Molout, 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 Molout! Ale gol! dziewięćdziesiąta minuta meczu! O to chodzi! Ej, ja muszę tą bramkę zobaczyć. <laughs> Ho, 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 ho! Nie dosięgnął tej piłki. Golkiper rywali, ale bramka, piękny gol. Ale gol! Gol. Ładny gol, ładny gol, ale ten z rzutu wolnego, no gol sezonu, tak nazwę odcinek. Gol sezonu. Dobra. Kończymy ten odcinek dwoma zwycięstwami i pięknym golem z rzutu rożnego, który był w tamtym meczu. Jesteśmy dalej pierwsi. W następnym odcinku zagramy sobie, czekajcie chwilę, to jest Fiorentina. Zagram sobie Fiorentiną w następnym odcinku. Tak więc ja was żegnam do następnego odcinka. Cześć.